Legenda głosi, że kiedyś mężnych i odważnych śmiałków było na pęczki. A dziś? Dziś opowiem wam historię, jakiej nie znacie. Usiądźcie wygodnie w fotelach, na kanapach, posadźcie dzieci z przodu, weźcie popcorn i zapraszam was na opowieść. Hrabina. Historia prawdziwa. Bukowiec. Wieś położona dziesięć kilometrów na południowy zachód od Międzyrzecza, leżąca na zboczu tak zwanego Wału Bukowieckiego. Tutaj też zaczyna się historia wielkiej wyprawy. Wielu śmiałków próbowało. Wielu też poległo. Każdy z nich miał jeden cel. Okiełznać bestię nad bestiami, która była pilnie strzeżona przez strażnika. Jej znakiem orzeł, jej lico zdobi łuska w kolorze czerwieni. Siły ma jakby z pięćset koni ciągnęło. Gdy nad Bukowcem zawisły czarne chmury, a nadzieja, która pozostała mieszkańcom, zaczęła gasnąć, zjawili się oni. Dzielni, waleczni, oddani słusznej sprawie. Podjęli decyzję, by wyruszyć w drogę i zawalczyć o lepsze jutro. Spakowali potrzebny sprzęt, pożegnali się z bliskimi i ruszyli na wyprawę, z której wielu może nie wrócić. Ale czymże jest życie bez pasji, woli walki, miłości do tego, co się robi i niesienia pomocy? Podpowiem wam. Niczym. Jest niczym. Prób wydostania się ze wsi było wiele. Każda skazana na porażkę. Bo tory były krzywe, bo na stopa już nikt tak chętnie nie zabiera, bo brak grosza przy duszy. Pozostała więc piesza wędrówka. I tak więc pokonywali drogi, lasy, pagórki, walcząc z przeraźliwym mrozem, by dotrzeć tam, gdzie wielu próbowało i poległo. Gdy stanęli u bram, gdzie był strażnik, otarli łzy, nabrali w pierś tyle powietrza, ile dali radę i weszli do środka.
Walka była zawzięta, bez mieczy i rozlewu krwi, ale na mocne argumenty. W setkach można by liczyć ich niesioną pomoc, w tysiącach godziny ich pracy, by ktoś czuł się bezpieczny. Strażnik bestii walczył do ostatniego. Gdy jednak poczuł ostrze na gardle, wypuścił bestię, a ta w pokłonie przed dzielnymi oddała się w ich ręce. I wrócili na jej grzbiecie ze zwycięsko uniesionymi dłońmi w górze. I tak oto hrabina wróciła do Bukowca i będzie strzegła bezpieczeństwa mieszkańców wsi i nie tylko.
Nie, zdjęcie robimy.